Dom Maklerski mBanku prezentuje 100 sekund czystej analizy technicznej.
Kilka minut po godzinie 13 27 sierpnia 2019 roku kontrakty na Xetrę łamią lokalny opór. 11 700 punktów dokładnie przed kilkoma sekundami zostało wybite. Tym samym jest otwarta droga na 11 845 i tam się znajduje jak na razie najważniejsza strefa oporowa. Wokół niej pojawił się fake, który 22 sierpnia doprowadził do cofnięcia i mocniejszej lokalnej przeceny niemieckiego benchmarku. Dlatego też po kilku dniach ponownie pojawia się szansa przed zaatakowaniem, ewentualnie wybiciem tej strefy oporowej. Co by się stało, jakby pułap 11 845, 11 850 głównie w dziennych cenach close został pokonany? Można tutaj doszukać się w ostatnich tygodniach struktury zwanej odwrócona głowa z ramionami. Wprawdzie nie jest to klasyczna podręcznikowa formacja, gdzie te ekstrema skrajne znajdują się na tych samych poziomach, jednakże patrząc na ładnie ułożoną linię szyi oraz fakt, że lewe ramię znajduje się powyżej główki, a prawe ramię także tutaj odbiega od lokalnego sierpniowego denka, można tego typu układ oznaczyć jako strukturę zachęcającą do wzrostu w przypadku jej aktywacji. Jak na razie trwa tutaj konsolidacja, można powiedzieć, z dodatnio nachylonymi liniami ograniczającymi ją, jednakże przed chwilą, co miało naruszenie strefy oporowej 11700, otwiera drogę do zaatakowania poziomów oporowych. Teraz tak, w przypadku ewentualnego fałszywego wybicia i cofnięcia należałoby się liczyć z zaatakowaniem jednak podstawy tej struktury, czyli 11 259, gdyż w średnim terminie, jak się spojrzy na wykres, tutaj wciąż panuje konsolidacja horyzont bez klarownych średnioterminowych sygnałów.